Jest nowe oprogramowanie dla telewizorów L G O L E D zero cztery czterdzieści jeden trzydzieści pięć. Instalujmy. I czego dowiedzieliśmy się o tym firmware? Usprawnienia, główny wygląd menu domowego został zmieniony. No zobacz.
Zobaczcie, jak szybko chodzi. Teraz wszystko to jest coś niesamowitego. A jak przeglądarka chodzi szybko, bam!
Wiecie, co zauważyłem? Że L G O L E D gra lepiej niż jakikolwiek soundbar. Dolby Atmos.
Możesz sobie podłączyć myszkę i, i klawiaturę na Bluetootha, oczywiście. I nie potrzebujesz komputera i przeglądasz sobie internet w telewizorze. Ale to jest maszyna, panie, to jest maszyna. A dźwięk, tak jak mówiłem, soundbar ci jest niepotrzebny, to ci jest nic niepotrzebne, wszystko w jednym. Kupujesz telewizor L G O L E D i masz wszystko w jednym. Ja, no to jest szok. To jest szok, nawet C D A jest. Wow. L G O L E D test.
I'll look up L G O L E D test in YouTube.
Jest, jest, jest. Patrz. H D R. I tu jest troszkę jasno teraz też, wiesz. I, i, no i kamera też tak nie... Dobra, nie zwalaj. Jak to wygląda, jak to wygląda, jak to szybko się załadowało. Po Wi-Fi. Wow! Nowy firmware przyspieszył wszystko. Ale to chodzi. Jestem zadowolony. Ale to jest żyleta obraz. I ten dźwięk. To jest to, czego potrzebujesz. Ja, no, no nie, no nie mogę. Ha, ha, ha! Bam! Jedyny telewizor, którego potrzebujesz, to O L E D. I będziesz zadowolony i szczęście zawita w twym sercu. Pozdrawiam i polecam.